Dzisiaj proponujemy Wam cheeseburgerowe paszteciki z ciasta francuskiego z airfryera. Szybka i pyszna przekąska, która łączy w sobie wszystko, co najlepsze w cheeseburgerach, ale w wygodnej, poręcznej formie. Idealne na imprezę, przekąskę czy nawet lekki obiad. A najlepsze jest to, że przygotowanie jest naprawdę proste i szybkie. Przejdźmy zatem do przepisu. Zaczynamy od farszu. Do 200 g mięsa mielonego wołowego dodajemy 1/4 drobno posiekanej cebuli czerwonej, 3 łyżeczki keczupu i 2 łyżeczki musztardy. Doprawiamy szczyptą soli i pieprzu, a następnie dokładnie mieszamy. Ta kombinacja przypraw nada naszym pasztecikom charakterystyczny burgerowy smak. Warto dokładnie wymieszać wszystkie składniki, aby smaki równomiernie się rozłożyły. Teraz rozwijamy ciasto francuskie i dzielimy je na 3 równe części wzdłuż krótszej krawędzi. Na każdym pasku układamy przygotowane wcześniej mięso, pamiętając, żeby zostawić miejsce na złączenie ciasta. Układajcie bliżej jednej krawędzi tak, aby drugą częścią ciasta przykryć nasz farsz bez przesuwania go. Zróbcie tak jak my na filmie. Na mięso kładziemy złożone na pół plastry sera topionego. Będziemy potrzebować 8 plastrów, po 2-3 na każdy pasek. To one nadadzą naszym pasztecikom kremowości i charakterystycznego serowego smaku. Przykrywamy drugą połową ciasta i dokładnie sklejamy brzegi. To ważny moment. Musimy upewnić się, że krawędzie są dobrze połączone, aby farsz nie wydostał się podczas pieczenia. Wierzch smarujemy rozkłóconym jajkiem i posypujemy sezamem. Dzięki temu nasze paszteciki będą pięknie złociste i będą przypominać prawdziwe burgery. Każdy pasek kroimy na 6 równych części. Układamy je w komorze frytkownicy, pamiętając, aby zostawić pomiędzy nimi trochę przestrzeni. Pieczemy w 160 stopniach przez 25 minut w programie Bake. Po 15 minutach przewracamy na drugą stronę, dzięki temu będą równomiernie zarumienione z każdej strony. W trakcie pieczenia paszteciki pięknie urosną i nabiorą apetycznego, złotego koloru. Gotowe paszteciki możecie podawać z ulubionym sosem. Świetnie sprawdzi się klasyczny sos burgerowy lub ketchup. Najlepiej smakują na ciepło, gdy ser w środku jeszcze się ciągnie. Szczegółowy przepis znajdziecie w opisie filmu, a jeśli chcecie więcej pysznych przepisów, to sprawdźcie naszą stronę airfryer-przepisy.pl oraz naszą ofertę e-booków na przekąski, które w większości możecie wykorzystać jako obiady, pieczywo, ciasta i desery. Oczywiście wszystko z airfryera. Linki znajdziecie w opisie filmu. Jeśli macie jakieś danie, które chcielibyście przygotować, a nie wiecie jak, lub chcecie zobaczyć, jak my je robimy, napiszcie w komentarzu. Nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć Wam smacznego!